Dzień dobry, a naszym gościem jest podinspektor Krzysztof Lis, komendant Policji Autostradowej w Krakowie. Witam.
Witam serdecznie.
E, trochę bliżej mikrofonu, jeśli można prosić. Jest, e, dzisiaj było sporo zamieszania, bo dzwonili do nas słuchacze, jak się okazuje, zmieniono tablice informujące o tym, jak nazywają się węzły na obwodnicy Krakowa. I chciałem zapytać, e, skąd to się wzięło i co się tam dzieje?
Zmiana wynika z tego, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w końcu chce uporządkować jak gdyby nazwy węzłów komunikacyjnych na całych ciągach autostrad i dróg, dróg krajowych. Z tego co wiem, nasz oddział krakowski dostał termin do, do maja, żeby te wszystkie tablice uregulować tak, jak są w katalogu ogólnopolskim. Ja już to pamiętam od lat, było przygotowywane, bo nieraz słyszałem na naradach takich związanych z inżynierem ruchu, że Kraków się rządzi swoimi prawami i te nazwy węzłów były takie krakowskie, były po prostu przez nas jak...
To nie mogły takie zostać? Czemu oni się tak upierają, że ktoś sobie wymyślił w Warszawie i teraz
Znaczy ja powiem też, jestem przyzwyczajony od lat do tych nazw i, i, i szczerze mówiąc wczoraj jak jechałem, zobaczyłem węzeł Kraków-Bielany, to od razu no, jakaś taka konsternacja, bo no, przez tyle lat był Mirowski, prawda, i człowiek był przyzwyczajony do tego, natomiast faktycznie będą wszystkie węzły, od wczoraj się zaczęło, tak było zmienionych kilka węzłów, no między innymi zjazd na Balice, który był przedtem Balice dwa, jest teraz węzeł Balice, Mirowski dawny, teraz będzie węzeł Kraków-Bielany, Tyniecki, dużo się nie zmienił, bo Kraków-Tyniec, Sidzina, Kraków-Skawina i tu takie zaskoczenie dla niektórych kierowców, zresztą dzisiaj mieliśmy taki telefon pana, który przejechał, patrząc na nawigację swoją i słuchając komentarzy, które były podawane, przejechał sobie zjazd na Zakopane, bo do tej pory był po prostu węzeł zakopiański, teraz jest Kraków Południe.
co się dzieje, tak? To od wczoraj się w ogóle dzieje, tak? Mhm. Tak.
I może to na początku, zwłaszcza mówię, może krakowianom tak bardzo nie uprzykrzy życia, bo każdy jedzie gdzieś tam po tej trasie, którą pamięta, natomiast gorzej jest z ludźmi, którzy gdzieś tam w trasie są, przejeżdżają tranzytem przez Kraków.
Znamy to. Mhm. Dobrze byłoby pamiętać właśnie, że Kraków to miasto turystyczne, że Zakopane to miasto turystyczne i nazwa Kraków Południe nie mówi nic, a Zakopane mówi i to jest też jakaś wizytówka Zakopanego, więc przy okazji wylaliśmy dziecko z kąpielą. <laughs> Natomiast yy, rzeczywiście nawigacje nie nadążyły, bo teraz mamy tablicę, a nawigacje pokazują, na przykład Google pokazuje cały czas yy, dotychczasowe nazwy, nie chcę powiedzieć stare.
Z tego, z tego, co dzisiaj rozmawiałem z kolegami z Generalnej Dyrekcji, wiem, że są rozsyłane też informacje właśnie do, do może nie do producentów nawigacji, ale do firm, które się zajmują sporządzaniem map, żeby właśnie już na tych takich większych mapach internetowych poprawić te nazwy węzłów, bo no jest to istotne, zwłaszcza że dużo ludzi nawet w telefonach komórkowych ma teraz nawigację i, i, i u nas jest ta mentalność też taka, o której zresztą rozmawialiśmy, że patrzy się na nazwę węzła, nie patrzy się wcześniej na te tablice kierunkowe, które nam nadają jak gdyby tą trasę, którą powinniśmy na dany kierunek jechać.
I korzysta. No tak, ale ja potrafię sobie wyobrazić sytuację, że teraz przed świętami ktoś ze Szczecina będzie jechał na święta do Zakopanego i niekoniecznie wie o tych zmianach. No bo nawet myśmy nie wiedzieli, nie wiem kiedy wam powiedziano, ale myśmy się dowiedzieli od słuchaczy, bo generalna nas nie poinformowała, Dyrekcja Dróg Krajowych. I ja rano nie, tak naprawdę byłem zdziwiony tym, że, że odbieramy takie telefony od słuchaczy.
No tu gdzieś jakiś mały może przekaz, przekaz komunikacji nastąpił.
Duży, duży, duży błąd, bo, bo to powoduje zagrożenie na drogach moim zdaniem. A druga sprawa właśnie to, że robi się to przed świętami, kiedy pojadą ludzie i będą chcieli gdzieś dojechać i, i mogą być kłopoty, bo, bo, bo ludzie różnie reagują w takich sytuacjach.
Ja myślę, że to też była kwestia terminu. Chciano się prawdopodobnie w tym terminie wyrobić, chociaż tam było, z tego co wiem, do maja. Natomiast, no tak jak mówię, no przede wszystkim trzeba patrzeć na te tablice, które nam nadają kierunki na dane miejscowości. Wcześniej sobie tą podróż zaplanować już, już w domu, bo no nie ukrywam, że to wielokrotnie już rozmawialiśmy o tym, że ludzie nie, niejednokrotnie nie patrzą właśnie na tablice kierunkowe, na drogowskazy, które pokazują, w jakim kierunku i gdzie jest zjazd na kolejną, konkretną miejscowość.
Tak, no i potem dzieją się rzeczy zatrważające, dochodzi do tragedii nawet, bo ktoś się zatrzymuje albo ktoś nawet cofa.
Tak, no mieliśmy takich przypadków, zresztą y, był taki okres czasu, gdzie na węźle Balice jeden, jadąc od, tu jakby od Pasternika kierujących, którzy jechali na Zakopane czy na, na Rzeszów, dojeżdżali do węzła Balice jeden i nie zwracali do końca na tablice kierunkowe. I dochodziło do tego, że albo jechali w kierunku bramek, dojeżdżali do bramek i byli zdziwieni, że no nie jest to droga na Zakopane, albo wręcz dochodziło do tego, że zatrzymywali się, zaczynali cofać. Mieliśmy zgłoszenia, gdzie no musieliśmy podejmować interwencję. Doszło też tam do tragicznego w dwa tysiące trzynastym roku wypadku, gdzie właśnie kierujący, no nie patrząc na te tablice, przejechał ten zjazd, zatrzymał się, cofnął, no niestety najechała na niego ciężarówka i, i tam jedna osoba poniosła śmierć na miejscu. Także to, co promujemy też na portalach społecznościowych, jeżeli miniesz zjazd, jedzie do następnego, jest możliwość zawrócenia na następnym węźle. Raz, że zabronione jest cofanie, a dwa, że jest bardzo niebezpieczne, bo to powoduje bardzo poważne zagrożenie, zwłaszcza że są to prędkości Nie, do, do, dokładnie, zwłaszcza, że też trzeba wziąć pod uwagę, że to następuje na prawym pasie ruchu, gdzie najczęściej odbywa się ruch samochodów ciężarowych, ciężkich pojazdów, więc też to utrudnione jest hamowanie i, i odpowiednie zareagowanie.
Dozwolone sto czterdzieści, więc w ogóle zatrzymywanie się jest niebezpieczne, a już cofanie to nawet sobie nie wyobrażam, że ktoś może wpaść na pomysł, ale jak się okazuje, e, tak się dzieje, że cofają. To jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Nie, nie mówiliśmy o tym wcześniej, ale ostatnio słuchacz do nas dzwonił, że z tych dróg, które włączają się do dróg szybkiego ruchu, do autostrad, z węzłów właśnie zjazdy, e, zdarza się tak, że kierowca wjeżdża z prędkością i przejeżdża od razu na lewy pas, przecinając dwa, trzy pasy niekiedy, powodując panikę, bo wszyscy nagle stają na hamulcu, bo gagatek postanowił zjechać na lewy pas, a prędkość ma jednak mniejszą, bo wyjechał z węzła, no nie może mieć stu czterdziestu.
Zgadza się. Nie ukrywam, nie ukrywam, tak, nie ukrywam, że w dwa tysiące czternastym roku też ten problem żeśmy monitorowali i z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad doszliśmy do takiego porozumienia, że na kilku węzłach zrobiliśmy w formie testu przedłużenie tych linii ciągłych, które jak gdyby wyprowadzając z węzła wymuszają na kierowcy, żeby on dłużej jechał, jechał, trochę się rozpędził, miał możliwość w lusterku obserwowania tego, co się dzieje na autostradzie, żeby nie było właśnie tego przecinania.
Trochę się rozpędził.
No między innymi na Balicach na jedynce, teraz dołożyliśmy na dwójce i z tego, co jesteśmy po rozmowach z Generalną Dyrekcją, na wszystkich węzłach kolejnych praktycznie, na każdym węźle będą te linie przedłużone. No to już się na...
Jakkolwiek on się będzie nazywał.
No dokładnie, na Balicach na jedynce, da, dawnym węźle, bo tak, bo jeszcze też musimy się przyzwyczaić do tych nazw.
Mhm.
Tam przedłużyliśmy tą linię i co chwilę tam były zdarzenia, od, odkąd te linie są przedłużone.
No, tych zdarzeń tam nie ma. Chociaż prywatnie jadąc samochodem widzę, że kierowcy niektórzy po prostu też tą linię przecinają, gdzieś próbują się włączyć w ten sposób, ale mówię, no jest, jest to takie psychologiczne nawet taka bariera, że jeżeli widzę tą linię, mam możliwość jechać dalej albo nawet wymusza na mnie ta linia, no jest to bezpieczne, mam możliwość w lusterku obserwowania tego, co się dzieje za mną.
Mhm. Tak, tak. No i ci, którzy jadą, też widzą, że jadę, tak?
I dokładnie.
Że widzimy się wszyscy i to jest dobre.
Zresztą na wyjeździe właśnie z Balic, z lotniska dość często dochodziło do zdarzeń, gdzie jadąc do tego skrzyżowania tam na dole ze światłami, kierujący za szybko wchodzili w ten wjazd, wyrzucało ich na lewą stronę, na barierę, niejednokrotnie zderzali się z jadącymi już obwodnicą.
Mhm.
Dołożone zostało tam oznakowanie, ograniczenie do pięćdziesięciu, przedłużona ta linia, dodatkowo znaki prowadzące, więc już widać efekt, że, że nawet mówię, ta bariera taka psychologiczna, która nam zawęża ten zakręt w jakiś sposób tym oznakowaniem, już daje efekty w postaci tego, że tych zdarzeń tam jest mniej.
Mhm, mhm. Czyli muszą się Państwo teraz przyzwyczaić do nowych e, nazw, nie reagować paniką, bo <laughs> cała organizacja ruchu jest taka, jak była, nic się nie zmieniło, poza tym, że węzły nazywają się inaczej.
Wszyscy muszą.
No cóż, Warszawa wybrała inne nazwy niż my sami, musimy się do tego przyzwyczaić. Warszawy nie zmienimy. Chyba że kiedyś im zmienimy nazwę, ale to już może o tym w innym programie. Dziękuję bardzo, podkomisar, podinspektor Krzysztof Lis, komendant Komisariatu Autostradowego Policji w Krakowie. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję serdecznie.